Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale. Oto Teddysie baranki. Tu jest Bella, dziewczynka. A tu jest Willy. I niestety, jak widzicie, plac zabaw nie wygląda zbyt estetycznie, ponieważ w tym pudełeczku były ziółka, były liście i różne inne właśnie rzeczy, gałązki, które zostały umieszczone po całym placu zabaw. I teraz tak, posłuchajcie. To jest połowa Belli. To jest połowa tego Williego. I jak Willy czasem zechce wejść na stronę Belli, no to ta po prostu zrobi z nim porządek. I serio, nieraz Bella przechodzi na stronę Williego, o, tak jak widzicie teraz. Ona idzie, go zaczepia, nie? Żeby nie było. O. Willy już się zorientował, że ona tutaj przyszła. Zaraz się tupnie na nią, że co tutaj robisz w ogóle o 7 rano. A ona powie, no co, piosenkę ci napisałam. O, widzicie? Tak jak mówiłam. Willy tupie, a Bella go atakuje. O, i go pogonił ją na swoje, idź na swoje miejsce, kochana. Nie będę z taką babą siedział. <laughs> Willy, dobrze, no tak. Pogoniłeś pannę, nie? A co tam, nie będzie się tutaj rzucać na twoim terenie. Nie, na serio, to ona go goni cały czas. I Willy już się teraz zorientował, nie, co ona wyprawia. I tupie na nią nogą. Gdzie hello, koleżanko. Jak możesz, tu jest połowa. <laughs> To jest moja połowa, a to jest twoja połowa, jak w Dirty Dancing, nie? Tylko niekoniecznie, ponieważ oni tak teraz jakoś za sobą nie przepadają. A Bella strasznie zaczepia Williusia, naszego malutkiego Williusia. A Willy normalnie się trochę chyba jej obawia, nie? A ona taka odważna baba, nie? Niby takie Belle, zobacz, o. Zobaczcie, teraz będzie dopiero pewnie. Willy się tutaj nam ukłonił w stronę Belli, że słuchaj Bella, nie chcę cię zaczepiać, spadaj stąd. Ale nie, Bella, widzicie? Go podkręca, nie? Czeka, aż on zrobi ruch. Bella!
Ty lumpie jeden, zostaw go. Bella! Ty wiesz, że to do ciebie mówię, nie? Idź na swoją połowę, kochana. Gdzie tutaj szukasz szczęścia? Ostatnio się z mężusiem nie dogadujesz. I zobaczcie, on, o, widzicie? Puknął na nią. <laughs> Dopiero teraz, jak odeszła. Już wiedział, że jak puknie przy niej, nie, to ona go tam, wiecie, poszaleje z nim trochę. Ma nie Bella, bo cię, kurde, Willy nie będzie kochał, nie? Chyba zdajesz z tego sprawę, kochaniutka. No ale bez żartów. To są młode jeszcze osobniki. Pierwszy raz widzę takie zachowanie u króliczków. No i co, Bella? Nie oszukuj, nie? Nie wkręcaj go tam. Belucha. No tak, sy. Chodź, Bella, ja ci coś dam. No tak, będziesz Willusia zaczepiać, to ci nic nie dam, nie? Masz być grzeczna. O, tu masz właśnie. Tak. To wierzba. Wierzba, wierzba, wierzba. A wy nic nie widzicie, tak? Bo kratka jest, czy co? Tak więc widzicie, nie? Tak wygląda plac zabaw. Znaczy, no kojec, no mój kojec dla moich króliczków. Tych większych już. I one sobie tutaj buszują, nie? Każdy ma swój czas. No i tak widzicie, jak wygląda to, nie? No ja powiem tylko jedną rzecz. Codziennie trzeba sprzątać. To już jest norma. Znajomi już wiedzą, że ja ciągle siedzę w domu i sprzątam. Bella, zostaw go. Ja już to widzę, ty lumpie mały. Beluś! Zostaw Willusia. No zostaw go. No. Co ty taka zaczepna jesteś? Ale zobaczcie, celowo tam chodzi. Celowo go zaczepia. A on jaki jest mądry, nie? Facet. Normalnie, gościu, masz mistrza u mnie.
Ona przylatuje, a teraz zobaczcie, on zaraz, jak ona odejdzie, on tupnie pewnie nogą, bo mi się to bardzo nie podoba, że ona go tutaj tak traktuje i podchodzi do niego na jego połowę. O. Oj, to czuję, że tutaj będzie zaraz jakiś wyskok, nie? Co ty tam, Bella, robisz? No i teraz dwa, nie wiadomo co, dwie kulki, nie? Beluś, lumpie jeden. Chodź, pancia ci da, chodź, pancia ci da wierzbę. Tylko zostaw Williego. <laughs> Zostaw Williego w spokoju. Czekajcie, wyciągnę kawałek. O, będzie ona, o, no by tak chciała, zobaczcie to, wierzbę, bo ją kocha. No, dobra, i masz też, no masz, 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 Willuś. Też masz, no jasne, no tak. Tu masz, no masz, gałązkę ci dałam. No. I tak to właśnie wygląda. I tak się godzi króliki, nie? Daj im wierzbę, zajmij ich im czymś. No tak, zajmij ich czymś. A ty taka jesteś niedobra dla tego Willusia, a on cię tak kochał, tak cię tulił w podróży. Ty lumpie jeden, jak ty wyglądasz w ogóle? Normalnie trzeba cię znowu wyczesywać i wszystko, nie? Boże, dziewczyno. O, już widzicie? Nie, nie. O, teraz się zaczyna. Bella! Bella! Ale go goni. Ale go goni. Nie no, trzeba przerwać to, bo tu będzie ostra walka. No dobra, skończyło się. Widzieliście to. Taniec z gwiazdami, nie? Jakby ktoś nie widział, to mieliście okazję zobaczyć.